Choć Natalia Szroeder od lat jest uważana za jedną z najpopularniejszych i najpiękniejszych muzycznych gwiazd, to w przeciwieństwie do wielu koleżanek po fachu raczej stroni od ostentacyjnego demonstrowania swoich wdzięków. Jakiś czas temu zrobiła ona jednak wyjątek i zaskoczyła swoich fanów śmiałą fotką w bikini. Taka figura to marzenie wielu kobiet. Natalia Szroeder pokazała się w bikini. Natalia Szroeder to postać, którą z pewnością kojarzy wielu. Urodzona 20 kwietnia 1995 roku piosenkarka od wielu lat jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych gwiazd branży muzycznej. Początki jej kariery sięgają jeszcze czasów dziecięcych, kiedy to pojawiła się w kultowym programie Od przedszkola do Opola. Kilka lat później, w 2011 roku została laureatką jednego z odcinków Szansy na sukces, w którym zaśpiewała utwór Maryli Rodowicz, Cicha woda. Niecały rok później nazwisko Natalii Szroeder znała już cała Polska. Wszystko za sprawą nawiązania współpracy z Liberem. Jej debiutanckie single Wszystkiego naraz i Nie patrzę w dół okazały się hitami i otworzyły jej drzwi nie tylko do muzycznej, ale i jak się później okazało, telewizyjnej kariery. W kolejnych latach telewidzowie mogli ją oglądać m.in. w wygranej przez nią siódmej edycji programu Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami, czy w głównej roli kobiecej w filmie Jak zostałem gangsterem. Historia prawdziwa. W trakcie swojej kariery Natalia Szroeder zyskała ogromne grono fanów, którzy zachwycają się nie tylko jej kolejnymi piosenkami, ale także nieprzeciętną urodą. Wokalistka zachwyca swoją aparycją nie tylko w telewizji czy na scenie, ale także w mediach społecznościowych, gdzie na samym Instagramie obserwuje ją już grubo ponad pół miliona osób. Natalia Szroeder chwali się w sieci przeróżnymi zdjęciami. Choć najczęściej są to kadry związane z jej aktywnością muzyczną, to na Instagramie piosenkarki nie brak także fotek z jej wakacyjnych wypadów. Co ciekawe, w przeciwieństwie do wielu innych celebrytek, Natalia Szroeder raczej stroni od wrzucania do sieci odważniejszych kadrów.
Swego czasu piękna piosenkarka zrobiła jednak wyjątek i pokazała się w samym bikini. Nie da się ukryć, że jej figura robi wrażenie.